Cześć, bardzo fajnie, że postanowiliście sprawdzić, czy ten odcinek przypadnie Wam do gustu, więc ja teraz w skrócie powiem Wam, co w dzisiejszym odcinku będzie się działo, o czym będę opowiadać, a raczej o kim, bo będę mówić o współczesnej femme fatale. Wiele osób właśnie w ten sposób postrzega bowiem Angelinę Jolie, kobietę, która swoją aparycją jest dla wielu niezwykle pociągająca, ale także tajemnicza. Jej życie również sprawia, że wielokrotnie była na językach i nie zawsze to, co te języki formowały, to były same pochwały. Wielokrotnie bowiem była postrzegana jako osoba kontrowersyjna, odbijająca mężów, mówiąca otwarcie na temat swojej seksualności. Jedno jej zdarzenie zmieniło jednak jej życie w ten sposób, że dla wielu osób stała się filantropką pomagającą krajom trzeciego świata. Jej małżeństwo z Bradem Pittem do dziś sprawia, że jest na językach, a jej aktorskie osiągnięcia plasują ją w jednym rzędzie z najlepszymi aktorkami Hollywood. Jej dzieciństwo i droga do kariery nie była łatwa, choć wiele osób posądza ją o to, że rolę otrzymywała dzięki popularnemu ojcu. Jaka była prawda, jak wyglądała droga do kariery Angeliny Jolie, a także co dziś u niej słychać? Oczywiście zdradzę Wam to w dzisiejszym odcinku i serdecznie zapraszam, żebyście ze mną pozostali do samego końca i wysłuchali historii tej niesamowitej kobiety. Angelina Jolie urodziła się 4 czerwca 1975 roku w Los Angeles. Jest córką aktorskiej pary Johna Voighta i Marcheline Bertrand. Ale ten związek nie był szczęśliwy. Angelina miała zaledwie rok, kiedy jej rodzice zdecydowali się na separację. Matka porzuciła zawód i przeniosła się do Nowego Jorku, zabierając ze sobą dzieci. Angelina także jej starszego brata Jamesa. I choć stosunki z ojcem nie układały się najlepiej tym dzieciakom, to jednak właśnie Jon Voight sprawił, że Angelina miała szansę zacząć pojawiać się na planie. Na pewno miał na to duży wpływ, choć sama Angelina mówi, że najwięcej zawdzięcza matce, która starała się rozwijać jej talenty, szkoliła ją, a także zdecydowała się, gdy Angelina miała 11 lat, przeprowadzić się znów do Los Angeles. Angelina mówiła także, że kiedy oglądała produkcję z udziałem swojej mamy, była wręcz zafascynowana i to dzięki niej postanowiła kiedyś zostać aktorką, choć droga do tego aktorstwa była jeszcze bardzo długa i kręta, ponieważ Angelina nie była łatwym dzieckiem, bardzo się buntowała i jej bunt objawiał się wręcz w autodestrukcyjny dla niej sposób. Lubiła sprawiać sobie ból. Już jako mała dziewczynka wkładała palce do roztopionego wosku. Angelina w szkole również nie radziła sobie najlepiej. Mówiła, że była odludkiem, śmiano się z niej, z aparatu na zębach, skromnego ubioru i innego, dość oryginalnego stylu bycia. Nie tylko za sprawą ubioru, ale także figury. Angelina bowiem już wtedy była bardzo szczupła. Wyzywano ją w szkole, jakoby miała być anorektyczką. Angelina jednak postanowiła wykorzystać swoją figurę do tego, żeby zostać modelką. Te pierwsze próby nie przynosiły oczekiwanych rezultatów.
Dlatego bardzo przejęła się tym i nabawiła się bardzo wielu kompleksów. Zaczęła się nawet samookaleczać. Niestety pojawiły się także pierwsze kontakty z narkotykami. W wieku zaledwie 14 lat postanowiła więc rzucić szkołę. Skończyć także raz na zawsze z aktorstwem, które uprawiała dzięki ojcu, a także modelingiem. Wtedy już naprawdę przeszła bardzo ostry moment buntu. Ubierała się jedynie na czarno. Przefarbowała włosy na fioletowe i zaczęła słuchać punka. Nadal gdzieś w głębi serca, i to się pewnie nigdy nie zmieni, jestem po prostu punkowym dzieciakiem z tatuażami. I ciągle się dziwię, że ochroniarze wpuszczają do niektórych budynków kogoś takiego jak ja. Ale czas buntu minął, a Jolie postanowiła spróbować jeszcze raz sił w tych dziedzinach, w których jej nie wychodziło. I tym razem udało jej się dostać do agencji modelek. Pojawiła się na wybiegach w Los Angeles, Nowym Jorku i Londynie. Wystąpiła również w teledyskach, na przykład Lenny'ego Kravitza. Zaczęła także grać w filmach. Jej dorosłym, jak można by powiedzieć, debiutem okazał się być film Cyborg 2. Jeżeli ten tytuł nie zwiastuje Wam niczego dobrego, to macie rację. Ten film przeszedł bowiem bez echa, a jeżeli już jakieś echo jednak za sobą zostawił, to raczej to negatywne. Ale wiecie, od filmu do filmu było coraz lepiej, a lata 90. stały się naprawdę płodnym dla niej okresem. Zagrała w takich produkcjach jak Hakerzy, to był pierwszy film, w którym została dostrzeżona, Bez dowodów, Prawdziwe kobiety, Kolekcjoner kości czy Przerwana lekcja muzyki. I właśnie w tym filmie Hakerzy została pierwszy raz tak poważnie dostrzeżona i potraktowana poważnie przez twórców w Hollywood. Zresztą, jeżeli chodzi o życie prywatne, miał ten film dla niej też duże znaczenie, ponieważ na planie poznała swojego pierwszego męża, Brytyjczyka Jonny'ego Lee Millera. Ale to właśnie kolejny film, który Wam wymieniłam, czyli Przerwana lekcja muzyki, sprawił, że Angelina Jolie zaczęła być postrzegana jako naprawdę bardzo dobra aktorka. Ba, co ja mówię, <laughs> ona dostała Oscara za ten film. Ale wróćmy do tego związku małżeńskiego, bo na pewno chcecie o nim co nieco usłyszeć. Angelina Jolie i Jonny Lee Miller pobrali się w marcu 1996 roku. I już sam ślub sprawił, że nie obyło się bez kontrowersji. No, tyle razy powiedziałam Wam we wstępie, że Angelina Jolie jest postrzegana jako femme fatale, taka mroczna osoba i osoba właśnie bardzo kontrowersyjna, no więc pora na dowody. Na swoim ślubie nie wystąpiła w białej sukni, ale w czarnych skórzanych spodniach, a także w białej koszulce, na której własną krwią napisała imię wybranka. Nie wiem, czy to miało zagwarantować parze dozgonną miłość. Jeśli miało, to się nie udało, bo związek nie był zbyt udany. W 1999 roku doszło do rozwodu. Pomimo tego aktorzy zostali w przyjacielskich stosunkach. W międzyczasie Angelina przyznała się także do biseksualizmu. Przyznała także, że w trakcie trwania swojego małżeństwa, już podczas kręcenia filmu Wtajemniczenie, utrzymywała stosunki seksualne z koleżanką z planu Jenny. Zakochałam się w Jenny, gdy tylko ją zobaczyłam, powiedziała w wywiadzie. Gdybym nie miała wtedy męża, to na pewno bym ją poślubiła.
Ale myślę, że to jeszcze nie było dla ludzi tak szokujące, jak to, co stało się w 2000 roku, kiedy na gali rozdania Oscarów Angelina Jolie pocałowała swojego brata Jamesa i wyznała mu miłość. Później obydwoje długo musieli się tłumaczyć z tego, że ich związek nie jest kazirodczy i nie jestem pewna, czy do dziś wszyscy im w to uwierzyli. Ale zaraz po tych ekscesach z bratem Angelina Jolie po raz kolejny decyduje się wyjść za mąż. Jest rok 2000, jej wybrankiem jest Billy Bob Thornton, z którym pracowała przy filmie Zmęczenie materiału. I już był to związek, w którym Angelina Jolie była tą trzecią przez chwilę, ponieważ odbiła swojego męża innej aktorce. Ale była to miłość naprawdę medialna, bo para nie szczędziła sobie czułości, zwłaszcza jeżeli chodzi o paparazzi. Bardzo często pokazywali się razem, opowiadali o swoim uczuciu, a nawet po raz kolejny tutaj jakiś związek u Angeliny z tą krwią musiał być podkreślony. Cały czas, gdziekolwiek się pojawiali, mieli na szyi naszyjniki ze swoją krwią w takich fiolkach. No więc wiecie, było o czym pisać, więc pisano o nich dużo i mimo, że cały czas mówili, że będą razem, niestety rozwiedli się po 3 latach. A to rozstanie było dla wszystkich bardzo dużym zaskoczeniem. Nikt się go nie spodziewał. Angelina Jolie komentowała to tak w jednym z wywiadów. Dla mnie to też była przykra niespodzianka. Jakbyśmy zmienili się całkowicie w ciągu jednej nocy, wspominała aktorka. Nasza praca zmuszała nas do częstych wyjazdów. Nie widzieliśmy się miesiącami. Dojrzewaliśmy i zmienialiśmy się na osobności. W pewnym momencie stwierdziliśmy, że nie mamy już ze sobą nic wspólnego. Wiem, to trochę przerażające, ale myślę, że to się zdarza, gdy angażujesz się w poważny związek, zanim w końcu dobrze poznasz siebie. Trochę zajęło mi dorastanie, a to cały czas jeszcze się nie zakończyło. Nie chcę nawet myśleć o żadnym związku przez następne 7-8 lat, wyznała. A jej kariera w międzyczasie nabrała prawdziwego tempa, ponieważ Angelina Jolie stała się Larą Croft, a rola w filmie Tomb Raider uczyniła z niej gwiazdę światowego formatu. Rola ta wymagała od niej dużego poświęcenia, ponieważ aktorka musiała opanować brytyjski akcent, a także uczęszczała na bardzo intensywne kursy sztuk walki. Wyjazd do Kambodży przy okazji kręcenia tego filmu w 2001 roku sprawił też, że Angelina Jolie zmieniła swoje życie. To, jaką biedę zobaczyła na miejscu, zmieniło ją, zmieniło jej postrzeganie świata. Postanowiła od tamtej pory wykorzystać swoją popularność, a także pieniądze, aby pomagać ludziom właśnie w takich krajach. Odwiedzała ludzi w Kenii, Tybecie, Pakistanie, Ekwadorze, Etiopii. Została nawet ambasadorką dobrej woli ONZ. I pewnie sobie to wyobrażacie, bo często się pisze o takim białym zbawcy, kimś, kto przyjeżdża i jakoś tam doraźnie chce pomóc. A szczególnie w odniesieniu do takiej aktorki, która, prawda, na co dzień może pławić się w luksusach, tak się to może kojarzyć, ale Angelina Jolie w tych wyjazdach miała standardy pobytu dokładnie takie jak cała reszta ekipy i wolontariuszy. Sama opłacała zaopatrzenie, zawsze przebywała dokładnie w takich samych warunkach jak członkowie misji.
Wykonywała taką samą pracę. Nie pozwoliła się wyręczać. I wtedy też podjęła decyzję o tym, że chce adoptować dziecko. W 2003 roku wzięła też udział, kiedy już była właśnie tą wielką gwiazdą, w teledysku grupy Korn. Ja to pamiętam. Boże, to MTV, te czasy, kiedy się ślęczało po prostu przyklejonym do monitora. Natomiast życie Angeliny Jolie, mimo że zarzekała się, że dłuższy czas nie będzie skupiać się na związkach, zaskoczyło ją chyba w 2005 roku. Tak, macie rację, jest to rok, w którym na ekrany kin wszedł film Pan i Pani Smith. A w rolach głównych pojawiła się Angelina Jolie i Brad Pitt. Wcześniej nie znali się, wiedzieli o sobie oczywiście, o swoim istnieniu, natomiast poznali się dopiero na planie tego filmu. Jak dobrze wiecie, Brad Pitt był wtedy mężem Jennifer Aniston. Para pobrała się w 1999 roku i uchodzili za jedną z najbardziej sympatycznych i zakochanych par Hollywood. Dużo mówiło się na temat tego, że para myślała również o wspólnym dziecku, jednak Jennifer Aniston chciała zakończyć pracę na planie serialu Przyjaciele, z którego zresztą była najbardziej znana, potem odpocząć i później zdecydować się na potomka. Nie przewidziała jednak, że jej mąż pozna na planie Angelinę Jolie. Jennifer Aniston była ulubienicą Ameryki, taką dziewczyną z sąsiedztwa, bardzo sympatyczną osobą, no i grającą oczywiście w przesympatycznym serialu Przyjaciele, który jest wręcz kultowy dla wielu osób. Dlatego też zestawienie jej z Angeliną Jolie, tą kontrowersyjną blondynka i brunetka, wiecie, że nawet w filmach często tak się dzieli charaktery, ponieważ takie są skojarzenia, tym bardziej, że ta Angelina, taka trochę demoniczna, od razu skojarzyła się widzom negatywnie. I nawet ja, jak opowiadałam o Bradzie Pitcie, zostałam posądzona o to, że uważam Angelinę za po prostu jakąś złą, która tutaj skradła tej dobrej dziewczynie Brada Pitta. Broń Boże, nie. No ja uwielbiam tego typu jakby wibracje, uważam takie osoby za bardzo ciekawe, no choć nie uważam, żeby poprawnym było odbijanie męża. W każdym razie dążę do tego, że był to szok dla Ameryki, że jednak właśnie to wszystko się tak wpisywało jak w tym filmie, że właśnie blondynka została oszukana przez brunetkę, a ten biedny mężczyzna, po prostu taki niczego nieświadomy, wodzony na pokuszenie, poszedł za tą złą. Pamiętajcie, że ja lubię sarkazm i w tym wypadku to było właśnie sarkastyczne, bo uważam, że mężczyzna ma swój rozum i naprawdę nie ma co obwiniać tutaj jednej kobiety i drugiej, tylko po prostu jakby, no, wszystkie zachowania tworzą pewną całość. Ale oczywiście stereotypowo potraktowano temat i od razu pojawiły się komentarze, jakieś przecieki z planu, że Angelina Jolie się miała pojawiać na planie nie w bieliźnie cielistej, w tych scenach, w których miałaby wyglądać na nagą, ale właśnie nago po to, żeby uwieść Brada Pitta, a on biedny po prostu już, no jak zobaczył Angelinę Jolie nago, to już zapomniał o tej żonie, że ma i Niech żyje carpe diem, co tam. Oczywiście sprawa była bardziej złożona, ale jak było do końca, to się nie dowiemy, dlatego że ogólnie cały czas to wszystko było jedną wielką tajemnicą. Nawet wydano oświadczenie, że właśnie nie ma romansu między Angeliną Jolie i Bradem Pittem, a Jennifer Aniston skomentowała to w ten sposób. Chcę wierzyć mężowi, w tym momencie nic mnie nie zaskoczy, ale wolałabym mu wierzyć. A podczas promocji filmu Angelina i Brad w ogóle na siebie nawet nie patrzyli, choć dostrzeżono jeden promienny uśmiech Angeliny w stronę Brada, ale pozowali zupełnie osobno, w ogóle ze sobą nie rozmawiając. Ale za to już miesiąc później ukazała się sesja w jednym z magazynów, sesja wskazująca na to, że są razem, nie pozostawiająca w sumie złudzeń. Jennifer Aniston skomentowała tę sesję w ten sposób, że komuś zabrakło wyczucia, bo jeszcze oficjalnie była żoną Brada Pitta. No ale co by nie mówić, w ten sposób rozpoczęła się era Brangeliny, jak ich nazywano. Wszyscy oszaleli na ich punkcie, najpierw przeżywając tę rozpacz z Jennifer Aniston, potem jednak zachwycając się tą nową parą, ponieważ Angelina Jolie przez wielu była uważana za jedną z najpiękniejszych kobiet na świecie, Brad Pitt za najprzystojniejszego mężczyznę, więc razem oczywiście Amerykanie szybko stwierdzili, że to po prostu musiało się tak skończyć, no i pytano o ślub, a Angelina i Brad, wspierający bardzo osoby homoseksualne, stwierdzili, że będą chcieli wziąć ślub dopiero wtedy, kiedy będą mogli go wziąć wszyscy, którzy zechcą. Angelina Jolie szybko zaraziła Brada Pitta miłością do charytatywnych zadań, do tego, żeby wspomagać kraje trzeciego świata, żeby wspomagać biednych ludzi. Założyli wspólnie fundację Jolie Pitt Foundation, stworzonej, by nieść pomoc humanitarną na całym świecie. I jak dobrze wiecie, Angelina Jolie została matką jeszcze zanim poznała Brada Pitta. Adoptowała swojego pierwszego syna. Maddox został adoptowany przez nią w Kambodży w 2002 roku, kiedy była jeszcze żoną Billy'ego Boba. A etiopską dziewczynkę, Zaharę, postanowiła adoptować, będąc singielką, ale proces odbyła już z Bradem Pittem. Kolejne dziecko, chłopiec o imieniu Pax, który pochodzi z Wietnamu, adoptowany został już przez nich oboje w 2007 roku. W międzyczasie również doczekali się wspólnej córki. Angelina Jolie mówiła, że nie zawsze wiedziała, że urodzi kiedyś dziecko, ale zawsze wiedziała, że adoptuje. Natomiast oczywiście była zadowolona z tego, że na świat przyszła ich córka. W 2008 roku podczas festiwalu filmowego w Cannes Angelina potwierdziła także plotki o drugiej ciąży, a na świat przyszły bliźnięta. Już przy pierwszej córce Angelina i Brad sprzedali zdjęcia dziecka na okładki magazynów, przeznaczając całą kwotę, która wynosiła chyba 8 milionów dolarów, na swoją fundację. I to samo zrobili w przypadku bliźniaków, jednak tutaj kwota była rekordowa, 14 milionów dolarów. Bardzo dużo mówiło się także o tym, że Angelina i Brad są nietypową rodziną. Wiele mówiło się na temat sposobu ich wychowywania.
Ponieważ dzieci podróżowały z nimi po świecie, tam gdzie oni grali. Każde z nich miało prywatną nianię, nauczyciela i wielokrotnie komentowano, że dzieci są niegrzeczne i tak dalej. Jednak trzeba brać tutaj pod uwagę to, że oczywiście takie newsy bardzo dobrze się sprzedają i nie muszą mieć nic wspólnego z prawdą. Wiele kontrowersji wywołało także podejście do wychowania córki Shiloh, która w wieku kilku lat stwierdziła, że chciałaby być chłopcem, prosi, by ubierać ją i czesać jak chłopca, a także by zwracać się do niej John. Aktorska para postanowiła to uszanować, co oczywiście wywołało wiele komentarzy. Dużo osób mówiło, że dziecko jest za małe, aby decydować o tym, jakiej jest płci. Wielokrotnie komentowano też, że być może Angelina i Brad zgodzili się już na operację u córki, ale to wszystko nie było prawdą, a dziewczynka jako nastolatka postanowiła znów zacząć ubierać się jak dziewczyna. A Angelina i Brad, w ogóle nie wzruszeni tym, jak komentowano ich rodzicielstwo, zachwycali się sobą nawzajem. Nie chodzi tylko o to, że uwielbiam być w towarzystwie Brada, co oczywiście robię, ale także o to, że oboje podwijamy rękawy i robimy to, na czym nam zależy. Mam dla niego wiele szacunku, bo on pomaga mi być lepszą i walczyć o rzeczy, które kocham, mówiła w 2008 roku. A Brad nie pozostawał jej dłużny. Jedną z najwspanialszych, najmądrzejszych rzeczy, jakie zrobiłem, to to, że Angelina jest mamą moich dzieci, świetną mamą. Och, jak ja się cieszę, że ją mam. Mając taką partnerkę jak Angie, wiem, że kiedy pracuję, dzieci są szczęśliwe, bezpieczne i mają się dobrze, a kiedy Angelina pracuje, wie, że ja o nie dbam. W międzyczasie Angelina Jolie oczywiście pracowała, choć ograniczyła nieco występowanie w filmach na rzecz wychowywania dzieci. Natomiast w 2010 roku było dla nas Polaków ważne wydarzenie, ponieważ pojawił się film Salt, w którym pojawiła się Angelina Jolie i Daniel Olbrychski. Ale niestety u Angeliny pojawiły się też poważne problemy ze zdrowiem. Aktorka bowiem po tym, jak jej mama zachorowała na raka piersi, postanowiła zrobić sobie badania i odkryto u niej mutację genu, który odpowiadał za, niestety w konsekwencji tej choroby, śmierć jej mamy. Angelina Jolie potem stwierdziła, że nie może zrobić tego swoim dzieciom i ryzykować chorobą, która może być tak dotkliwa w skutkach. Postanowiła poddać się zabiegowi mastektomii piersi oraz ich rekonstrukcji. Zabieg był trudny, kosztował ją naprawdę wiele bólu i cierpienia, ale Angelina Jolie powiedziała o tym po to, by wspierać kobiety, by zachęcać je do takich badań, badań kontrolnych, żeby móc dowiedzieć się o swojej chorobie na wczesnym etapie, bo jak wiadomo, rak piersi jest uleczalny, jeżeli zostanie wykryty w porę. Niestety dla niej te operacje i badania okazały się być jeszcze większym ciosem, kiedy okazało się, że również jej jajniki są zagrożone. Dlatego Angelina Jolie po tym, jak urodziła bliźniaki, postanowiła także poddać się zabiegowi usunięcia jajników. Brad Pitt bardzo wspierał partnerkę w tych trudnych chwilach. W tym była siła, to kolejna rzecz w życiu, która sprawia, że stajemy się sobie bliżsi. Angie zrobiła to dla dzieci, zrobiła to dla swojej rodziny, abyśmy mogli być razem. Angelina Jolie i Brad Pitt przez lata byli pytani o ślub, tak jak już Wam powiedziałam, ale cały czas utrzymywali, że nie jest im potrzebny, aż do momentu, kiedy okazało się, że ich dzieci bardzo chcą, żeby rodzice byli małżeństwem. Wtedy też Angelina Jolie i Brad Pitt stwierdzili, że zrobią to dla dzieciaków, choć wcześniej utrzymywali, że ich zdaniem ślub może zburzyć ich sielankę, może sprawić, że przestaną być dla siebie tak atrakcyjni i pociągający. No ale jednak porzucili te obawy i zdecydowali się na ceremonię, która była wręcz przygotowana jak dla dzieci. Podczas uroczystości było zaproszonych jedynie 20 gości. Synowie prowadzili Angelinę do ołtarza, córki sypały kwiatki, druga córka podawała obrączki. Angelina wystąpiła zresztą w sukni udekorowanej obrazkami dzieci, które też pomogły konstruować rodzicom przysięgę małżeńską. I oczywiście również zdjęcia z tej ceremonii sprzedano na okładkę, już tradycyjnie dla tej pary za wielką sumę, którą przeznaczono na cele charytatywne. A Angelina Jolie miała w międzyczasie na koncie rolę, która bardzo również przyczyniła się do jej popularności. Wystąpiła w filmie Czarownica, gdzie również pojawiła się jej córka. I nagle ta sielanka, niedługo po ślubie zresztą, bo w 2 lata po ślubie pozew rozwodowy, 2016 rok, wszyscy są w szoku. Para rozstała się w przyjaznych stosunkach. I myślicie teraz pewnie, Rodak, coś ci się pomyliło, przecież oni się tak kłócą. No tak, ale to wyszło potem, bo rozstali się w założeniu, mieli rozstać się właśnie tak w porządku, ale nagle okazało się potem, że coś tu poszło jednak w tej układance nie tak, no i poszło na noże. I w pewnym momencie Angelina zażądała wyłącznej opieki nad szóstką swoich dzieci. Oskarżyła Brada o alkoholizm, nadużywanie marihuany oraz o to, że jest groźny dla niej i dla dzieci. Brad oczywiście nie chciał się na to zgodzić, walczył o swoje dzieci i w pewnym momencie wyszła z tego jakaś taka afera związana z tym, że Angelina twierdziła, że sędzia w procesie nie jest obiektywny i potem okazało się, że faktycznie mógł mieć on jakieś związki z adwokatami, którzy reprezentują Brada Pitta, ale ci przyznali, że Brad Pitt sam o tym nic nie wiedział. I cały czas ta batalia już teraz o piątkę dzieci, ponieważ najstarszy Maddox już jest pełnoletni, nadal się toczy. Angelina Jolie prosiła nawet, żeby przesłuchać jej dzieci, że one się obawiają kontaktu z ojcem, a do tego nie doszło. No generalnie w te sprawy nie chcę się aż tak bardzo zagłębiać. Kłócą się w każdym razie nadal. Angelina Jolie trochę mniej się pojawiała w tym czasie w filmach. Dużo mówiło się także o powrocie jej problemów z odżywianiem, o depresji. Z jej domu też miały osoby, które tam pracowały, opowiadać właśnie, że Nie jest w najlepszej kondycji, ile w tym prawdy nie wiadomo. W każdym razie w 2017 roku zawodowo u niej było bardzo dobrze, ponieważ zagrała w filmie Najpierw zabili mojego ojca, a produkcja zebrała bardzo dobre recenzje i mówiono nawet o niej w kontekście Oscarów. Po rozstaniu z Jolie Bradowi Pittowi przypisywano nawet kilka romansów, ale żaden z nich nie był do końca potwierdzony. Zresztą Brad Pitt podczas rozdania Złotych Globów powiedział do paparazzi, że jego życie osobiste jest w rozsypce, tak jak nie było jeszcze nigdy wcześniej. Natomiast Angelina Jolie utrzymywała, że jest singielką, skupia się na dzieciach, na pracy, na pomaganiu i nie chce na razie wchodzić w żaden związek. W związku z pandemią koronawirusa również bardzo pomogła. Dużo pieniędzy przekazała na taki cel, żeby pomagać dzieciom, które cierpią na tym, że szkoły są zamknięte. Co będzie dalej, nie wiadomo. Jedno jest pewne, każdy jej nowy związek i każdy jej ruch z prywatnego życia będzie szeroko komentowany. Co stało się w ich domu, że z tak idealnej pary i związku, który mówił o sobie w samych superlatywach, nagle stali się śmiertelnymi wrogami, którzy toczą batalię o swoje dzieci? Nie wiadomo, być może się nigdy nie dowiemy. Tym bardziej, że jak wiecie, tutaj wszelkie kontrowersje bardzo się sprzedają, więc wiele osób wymyśla po prostu różne fakty z ich życia i dopowiada do tych historii, które się pojawiają tylko po to, by nowy nagłówek dobrze się sprzedawał. Jedno jest pewne, co by nie mówić o Angelinie Jolie, jest to osoba, która naprawdę wielu ludziom pomogła w swoim życiu i bardzo dobrze korzysta ze swojej rozpoznawalności, choć nie ukrywała tego, że była osobą pogubioną w swoim życiu, to jednak myślę, że zwróciła się w tę najwłaściwszą stronę i wykorzystuje swoją niesamowitą popularność, a także pieniądze, by pomagać innym ludziom, którzy mogliby więcej osiągnąć, gdyby tylko urodzili się na innej szerokości geograficznej. Dajcie znać, jaka jest wasza ulubiona rola z Angeliną Jolie w roli głównej, czy lubicie tę aktorkę, który film z jej udziałem był waszym ulubionym, no i oczywiście zaproponujcie mi kolejną osobę z Hollywood, ale nie tylko, być może też z polskiego podwórka, o której powinnam zrobić odcinek. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną do samego końca. Odwiedźcie moje social media, które znajdziecie w opisie, a także nie zapomnijcie, że już za kilka dni wracam do Was z kolejnym odcinkiem. Trzymajcie się, cześć!